Niestety na ostatniej pozycji znalazły się laminaty. Posłuchajcie, no co tutaj dużo mówić o tych laminatach. Jeżeli w środku tutaj, w laminacie, blacie laminowanym, macie płytę wiórową, to są wióry drewniane. Jeżeli tam się dostanie woda, to zacznie Wam tak pulchnieć ta przestrzeń. No i trzeba blat wymienić najzwyczajniej w świecie, więc mimo że ta powierzchnia zazwyczaj jest bardzo odporna, żaroodporna, różne rzeczy tutaj z tą powierzchnią można robić, to jednak w momencie, kiedy gdzieś jest jakaś szparka, przez którą dostanie się woda, blat jest na wykończeniu. Najlepiej zabezpieczcie to farbą wodoodporną, wszystkie krawędzie, te na przykład jak wycinamy zlew i każdy mały element, bo ten blat się skończy w momencie, kiedy dostanie się do niego do środka woda. I niestety widziałam nieraz spulchniałe bardzo szybko blaty, więc tutaj niestety ten blat nie uzyskał jakiejś wysokiej pozycji, jeżeli chodzi o trwałość. Powiem tak, może być ten blat nawet 10 lat dobry, pod warunkiem dobrego zabezpieczenia i nieuszkodzenia go mechanicznie, tak żeby tam woda się nie dostała. Natomiast może być tak, że i po roku Wam ten blat spulchnieje, jeżeli jest źle wykonany.